Czy styropian elewacyjny nadaje się do położenia na podłogę? Jeżeli też ciekawi Cię to zagadnienie, zapraszam Cię do oglądnięcia tego filmu. Styropian mam kupione w dwóch partiach, dwa różne. Podłogówkę biały, setkę, twardość. Ja go kupowałem wówczas, kiedy nic na rynku nie było i kupiłem go po to, żeby po prostu zapełnić samochód, dostawę samochodową styropianem na dach płaski. Czy lambdę ma niską, zero przecinek trzydzieści sześć, a chciałbym mieć w sumie jakiś taki, który będzie z lambdą blisko zero przecinek trzydzieści. Został mi styropian elewacyjny. Leży już w garażu i zalega tam dosyć długo. Pomyślałem sobie wtedy, że go wykorzystam, po prostu potnę go na odpowiednie grubości i wykorzystam go do podłogi. A no i teraz przyszedł ten właśnie czas, kiedy chcę to układać. No i przypomniałem sobie, że elewacyjny ma troszkę niższą twardość. Tak szczerze mówiąc, to nawet oficjalnie na etykiecie producent nie pokazuje dokładnej twardości, no ale w nazwie widnieje jako E P S osiemdziesiąt. Jak y, zrobiłem takie testy y, na początku z, ze szwagrem, zakłada-, zasłaniając sobie oczy i dotykając jednego i drugiego, tak po prostu po chłopsku sprawdziłem y, twardość jednego i drugiego, to zarówno mnie, jak i jemu y, wyszło, że ten y, biały, prawdopodobnie E P S setka, bo to był dachowy, no jest jednak twardszy od tego grafitowego elewacyjnego. Zacząłem drążyć teraz temat. Okazuje się, że każdy styropian ma swoją rzeczywiście twardość i od tego uzależniona jest cena również. Elewacyjny nie do końca pokazują, no bo po co twardość? Tam jest bardziej roz-, rozciągliwość ma znaczenie. Natomiast jeżeli chodzi o styropian podłogi, faktycznie twardość ma znaczenie. Ma tym bardziej znaczenie, jeżeli układamy go powyżej dziesięciu centymetrów. Tak przynajmniej wyczytałem na internetach. No i teoretycznie E P S osiemdziesiąt do dziesięciu centymetrów, tam ugięcie ma niewielkie, więc można by faktycznie w miejscach takich nieobciążonych samochodowo jakimiś tam maszynami stosować taki styropian. Natomiast no, na pewno już w garażu to odpada. Za moimi plecami właśnie jest ten styropian elewacyjny. Postanowiłem dzisiaj zrobić test, jak się zachowuje pod ciężarem. I na tej podstawie podejmę ostateczną decyzję. Więc słuchajcie, to jest tak. Tutaj postawiłem w tym momencie styropian E P S osiemdziesiąt elewacyjny. Tu mamy obok styropian podłogowy setka. One mają tutaj, to jest dziesiątka, dziesięć centymetrów to jest pięć, to jest to samo dziesięć i pięć, czyli razem piętnaście. Tu mamy te Wiaderka to mamy cztery po piętnaście litrów i osiem po dziesięć. I na górze mamy zaznaczone, słuchajcie, punkty, bo będę wyznaczał dwoma metodami. Pierwszy to za pomocą lasera z jakiegoś tam punktu, w tym załóżmy tutaj ustalę sobie punkty i wszędzie będę jakby w tym samym miejscu wyznaczał wysokość, bo chodzi mi o różnicę w, w ugięciu, a nie o samą wysokość styropianu, która jest tu przygotowana, bo mówię, że nie jest idealnie piętnaście centymetrów. No a drugą metodą to będzie po prostu użycie tradycyjnej metrówki i sprawdzenie tej wysokości tutaj odjęciu i zobaczymy, ile się ugnie. No to zaczynamy. Na mojej tablicy tutaj sobie zapiszemy tak, to jest E P S osiemdziesiąt i mamy, wezmę w dwóch miejscach, od lewej i od prawej będę to mierzył. dwa siedemdziesiąt dwa dziewięć, a z lewej, z lewej strony dokładnie taka sama wartość. dwa siedemdziesiąt dwa dziewięć. Tu mamy piętnaście i jeden, a tu mamy też piętnaście i jeden, o dziwo. Posadzka może mieć garby, też może wyjść nierówno, dlatego pomyślałem, że od góry będzie ok. sześćdziesiąt kilogramów. Przepraszam, to nie są te, to są dziesiątki. Teraz mamy sześćdziesiąt kilogramów. Teraz mamy osiemdziesiąt, sto kilogramów, sto dwadzieścia, sto czterdzieści, sto czterdzieści będzie teraz. Stoi. No i mierzymy. I mamy tak. E, e, dokładnie trzy milimetry ugięcia przy stu czterdziestu kilogramach. To jest na E P S osiemdziesiąt. Zobaczymy, co się stanie, jak zredukujemy tą wysokość na dziesięć centymetrów. Jakie będzie ugięcie.
Podsumowując, w przypadku piętnastu centymetrów styropianu, tego X P S osiemdziesiąt, mamy trzy cztery milimetry odchyłu, yy, w dół. W przypadku dziesięciu centymetrów mamy jeden dwa. No to widać różnicę około dwóch milimetrów, tak? A to jeżeli już my mamy fugę, yy, gdzieś, yy, yy, gdzieś zasylikowane coś, to można to o tyle opaść, yy, podłoga, yy, czy to przy wylewce, czy ewentualnie kładąc coś ciężkiego na, na posadzce. Dobra, czyli tam mamy załatwione sprawę styropianu grafitowego osiemdziesiątki. Teraz przejdziemy na E P S biały setka. W teorii. Zobaczymy, co mi ta firma przesłała. Od jeden do trzech milimetrów tak naprawdę, no tak zaokrąglając, nie? Teraz przejdziemy na dziesięć centymetrów. Słuchajcie, no bardzo podobne w zasadzie wyszły mi e, różnice, bo tak, patrząc na to, co tutaj udało mi się zaobserwować, to mamy tak, w przypadku E P S sto, przy piętnastu centymetrach grubości wysokości styropianu, u, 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 uskok pod ciężarem stu czterdziestu kilogramów to jest jeden do trzech milimetrów. Przy dziesięciu centymetrach wychodził dwa do trzech milimetrów. W razie wnioski są takie. W przypadku T E P S osiemdziesiąt, czyli styropianu elewacyjnego, wszędzie zakładam sto czterdzieści kilogramów. W przypadku nacisku takiej wagi mamy trzy cztery milimetry w dół, tak? Jeżeli zmniej-, jak zmniejszyłem wysokość tego styropianu do dziesięciu centymetrów, jest tylko jeden dwa. Czyli co ewidentnie mówi, że wraz ze wzrostem wysokości nakładanego styropianu ten ucisk jest znacznie wyższy. W przypadku E P S sto, tu też mamy piętnaście centymetrów i dziesięć centymetrów. W przypadku piętnastu mam jeden do trzech, tu mamy dwa do trzech. Czyli mniej więcej porównywalne są te wartości. Wniosek nasuwa się taki, że nie ma znaczącego wzrostu ugięcia styropianu przy dołożeniu kolejnych warstw, dołożeniu kolejnej wysokości styropianu na podłogę.
Ja wpadłem na pomysł taki, żeby y, zrobić tak, że położyć dziesięć centymetrów tego grafitowego elewacyjnego osiemdziesiątki, a resztę pięć centymetrów do wysokości piętnastu zrobić to już y, styropianem setką przeznaczonym faktycznie do podłogi. Dodatkowo zaletą tego rozwiązania jest to, że zastosujemy tutaj y, grafitowy, który ma lambdę zero przecinek trzydzieści jeden, no i będzie go dziesięć centymetrów, a pięć centymetrów będzie tego setki, gdzie lambda jest chyba zero przecinek trzydzieści sześć. Jeżeli podobał Ci się ten film, to koniecznie daj łapkę w górę i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. A jeżeli chciałbyś zobaczyć kolejne realizacje, takie jak na przykład to lub to, koniecznie kliknij. Pozdrawiam, Tomek.